Dzień dobry kochani, witam się z wami w 16. vlogmasie. My sobie wstaliśmy, ubraliśmy się i właśnie zaczynamy sprzątać w mieszkaniu, bo już zrobił nam się taki bałagan ostatnio, że trzeba troszeczkę ogarnąć. Pościel, tak jak widzicie, suszyła się całą noc. Na drzwiach były rozkręcone kaloryfery, więc myślę, że zaraz zobaczymy, czy jest już sucha. Git, są suche. Więc będziemy je dzisiaj zmieniać i zakładać. Dodatkowo planujemy sobie porobić, tylko dzisiaj je położyłam, zaraz wam pokażę. Dodatkowo jak dzisiaj posprzątamy i będziemy już mieć znowu ten... Znaczy no mamy świąteczny klimat, ale będziemy znowu już mieć ten świąteczny porządek. Będziemy robić te bombki z Lidla, które ostatnio kupowaliśmy, ozdabiać je. No i myślę, że dzisiaj raczej zrobimy sobie taki dzień bardziej luźny, włączymy sobie świąteczny film w końcu. Będzie na to czas. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, będzie mi bardzo miło. My zaczynamy sprzątać. Adrian właśnie teraz poszedł wynieść śmieci. Ja zaczynam od łazienki, Adrian odkurzy i lecimy. Jeśli chodzi o kapselka, to czuł się już dobrze, chociaż dzisiaj znowu wydaje mi się, że troszeczkę źle się czuje, bo te leki przeciwwymiotne już przestały działać, więc obserwujemy go cały czas i w razie czego będziemy w gotowości po prostu, żeby z nim jechać do weta. Mam nadzieję, że już będzie wszystko dobrze. No pani mówiła, że niby nie jest z nim źle, <laughs> że w sensie jest wszystko dobrze. I tak zawsze lepiej być gotowym. Nie, a gdzie ty tu się pchasz, nohalku? Kapsel! Hej!
A więc tak, szybkie info. Oliwki nie ma. Pojechała z Kapslem znowu do weterynarza. Chodził praktycznie cały czas, nie mógł sobie miejsca znaleźć. Minutę poleżał w jednym miejscu, za chwilę szedł gdzieś indziej. Także stwierdziliśmy, że nie będziemy marnować czasu trochę i ja po prostu zostanę i będę sprzątał dalej w domu. A Oliwka pójdzie z nim do weterynarza zobaczyć, co tam mogą mu pomóc, a w razie gdybym był potrzebny, po prostu dojadę do nich. Także no, na razie sprzątam sam i miejmy nadzieję, że z kapselkiem nic takiego złego się nie dzieje, tylko nie wiem, jakiś ból brzucha, co najwyżej.
Wróciłam już z kapselkiem od weterynarza. Adrian w tym czasie sprzątał, mówił, że coś dograł. No my byliśmy, dlatego że kapselek jednak łaził ciągle, nie mógł sobie znaleźć miejsca i mu się w brzuszku przelewało, było widać, że coś jest nie tak, więc stwierdziłam, że z nim pojadę.
Kazałaś mi. To już mówiłem.
Teraz tu biedny sobie leży, odpoczywa. Powinno mu pomóc, dostał leki rozkurczowe, jakieś przeciwwymiotne znowu i witaminowe. Pani powiedziała, że po pół godzinie powinno mu przejść, więc może sobie odpocznie w końcu. Biedny, tu miał wkłucie założone. Adrian troszeczkę za mnie posprzątał, ja mogę teraz wrócić, też posprzątać resztę i potem będziemy robić bombki. A! Prosto w łokcia się walnęłam. Podejdź. Mam jeszcze te poduszeczki i myślę, że będą nam bardziej do sypialni pasować, więc idę je układać. Mam już ubraną pościel, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Świąteczna krata, do tego lampeczki się tu świecą.
Świąteczna krata! Rata.
Jeszcze mamy tutaj z greda chciałam powiedzieć, skrzata, ale jest trochę zasłonięty tymi bombkami, które miałam robić, ale chyba jednak ich nie będę robić, bo srebrne nam nie będą pasować, więc będę musiała to schować.
To co z tym będzie? No ale to te lampki chociaż jakoś użyjemy, bo one są fajne.
No.
Właśnie Oliwka uświadomiła mi, że zapomniałem nagrać, jak wylewam, znaczy przelewam nalewkę. Zostawiłem tu tylko alkohol praktycznie i dodałem miodu. No i teraz muszę to wymieszać i wrzucić z powrotem na półkę. A, jeszcze przy okazji skleiłem to gówno, które mówiła, że niby ja zepsułem, a tak naprawdę to ona to zepsuła.
Ej, to nie ja, przecież to ty, co ty na mnie gadasz? Ty to stłukłeś, ja znalazłam.
Ja tylko słyszałem, jak spada szkło, jak ona otwierała szafę, nie?
Jaki oszust!
Jakby co. Tak tylko chciałem powiedzieć. Dobra.
Oszust!
No, na pewno. Dobra. Mieszam i wrzucam z powrotem do góry.
Powiem wam, że dostałam tą świeczkę już gdzieś z rok temu na święta i ona tak pięknie pachnie i właśnie ją palę dopiero w tym roku i zobaczcie, już mi się prawie cała skończyła. Fajnie pasuje do tego klimatu i pięknie pachnie właśnie na całe pomieszczenie. Więc będę musiała sobie kupić nową. Adrian już jest umyty, jest w swoich piżamkach w niedźwiedzie polarne i gotuje nam tutaj grzane wino. Dodał do środka przyprawę do grzanego wina.
Znaczy jeszcze nie gotuję.
Dodałeś cynamon też?
Nie, tylko tą przyprawę dodałem.
A, tylko przyprawę do grzanego wina. Zaraz sobie nalejemy to winko do kubeczków świątecznych. Włączymy świąteczny film, prawdopodobnie Kevina, nie? Ty chciałeś?
Znaczy ja zaproponowałem Kevina albo Elfa.
Albo Elfa, ale myślę, że obejrzymy Kevina i będziemy malować bombki. Te, które ostatnio kupiliśmy. To już chyba mówię trzeci raz dzisiaj, więc pewnie to się powycina. Ale będziemy malować bombki świąteczne. Idziemy je przyzdabiać. Myślę, że jakieś zostawimy sobie na choinkę i myślę, że jakieś może wrzucimy do prezentów. Zobaczymy. Jest ich 9 w zestawie. Zobaczymy, jak nam to w ogóle pójdzie. <laughs> Czy to ładnie wyjdzie, czy będzie można to komuś pokazać. Mamy grzane winka. I otwieramy bombki. Otwieraj, zobaczymy, jak wyglądają w środku. Zobaczymy, czy to są w ogóle szklane, czy są plastikowe.
Czekaj, ja zatrzymam na razie.
To zatrzymaj na chwilkę, no.
Jak będziemy robić, to sobie odpalimy. Uwaga. No i nie ma bombek.
Nie no, muszą być. Jezu, żeby ci nie powypadały. Ej, a tam nie miało być ich 9? Szklane są.
Spadło coś pod łóżko. Jakie 9?
No, tu jest, że 9 ma być.
Au!
Więc chyba jeszcze pod...
9 piece set. Czyli 9 sztuk różnych rzeczy, czyli 4 bombki i 5 pisaków pewnie.
A, to ja myślałam, że 9 bombek będzie. Nie czytałam dalej, tylko zaczęłam 9 i myślałam, że 9 bombek będzie.
Coś wpadło pod łóżko.
Pod łóżko? Musimy teraz podnieść łóżko, bo Adrian wrzucił złotego pisaka. No ale nie spójrz mi na rękę. A, już. <laughs> Mamy. Mamy tak, zestaw 4 sztuk, pokaż je. Dwie, nie wiem, widziałeś takie TikToki, jak typiarka pokazywała tak bombki chyba takie drogie z jakiegoś Diora czy z czegoś i takie pokazywała i wypadły się, potukły. Mamy dwie czerwone, dwie czarne.
To są bardzo tanie.
Pisaczki mamy srebrny, złoty i biały. I do tego mamy brokat o, złoty i taki srebrny.
Widzę, jak sobie wzór ustawiłeś, żeby takie namalować.
Tak będę czerpał inspirację z tego.
A ja nie umiem tak, umiesz takie pismo zrobić?
No. Ja nie umiem.
No też nie.
Tak, Oliwka pierwszy raz ogląda Kevina.
Nie pierwszy raz. Widziałam, tylko nie oglądałam chyba tak w skupieniu od początku do końca.
Kevin jest super.
Tylko jak narysujesz brzydką, to jej nie powiesimy. Ona ma być ładna.
Trudno. Będzie wisiała z tyłu.
To jak oni przeliczyli, że nie wzięli Kevina?
No, ten sąsiad tam się plątał i tego sąsiada policzył jako Kevina, to sąsiad se poszedł chwilę później.
Wezmę płaszcze, proszę zabrać pasy. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomnieliśmy.
Co za pasek? Po co taki zrobiłeś?
To jest takie dookoła, idzie i tak będzie wszędzie dookoła szło. Tylko mogłem zacząć od napisu.
No.
O.
Ja też chyba zacznę od napisu. Patrz.
Prawdziwy kryształ. To co? Schowaj do torebki.
No nic.
Nie mogę, schowaj.
O kurde.
Co?
Nie masz
Krzywo.
No, moje też.
wyrzutów sumienia, że lecimy pierwszą klasą, a dzieci turystyczną? Megan?
Ona jest tak krzywa jak ja.
Ralph?
Zrób z dwóch stron ten napis, ja zrobiłam z dwóch.
Wujku?
Spoko, mi się nie chce.
Czy to żart?
Ten nie jest krzywy, ładniejszy. Robisz wszystko tym samym kolorem?
W domu jest 15 osób. Tylko przez ciebie są kłopoty.
Na razie tak.
Co ty piszesz?
Ho, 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 motherfucker!
Patrz, co zrobiłeś, mały łobuzie.
Ale ładne ho ho napisałeś.
I made my family disappear.
Sprawiłem, że moja rodzina zniknęła.
Nie wiem, czy
Możesz nie papugować?
To tam?
A co ty masz niby?
Ja robię gwiazdki.
Ja widziałem, czy ty gwiazdki robisz, nawet nie patrzę na
To ja, Snakes.
Ty zrobiłeś słoneczko złote.
twoje. No słoneczko, a co?
Pod drzwiami.
Dobra, ja tą moją skończyłam czerwoną. Tak wygląda. W bałwanki i gwiazdki. Patrz.
Wow.
<laughs> Fajne, co?
Skąd
Tak sobie wymyśliłam. Dziś widziałam takie, ale tak sobie wymyśliłam. Już się nie mogę doczekać świąt po prostu.
Kiedy wrócą, będę gotowy.
Jak już teraz to oglądamy i malujemy tak bombki, ja już się po prostu nie mogę doczekać, a ty?
Mhm.
Już czekam. A ten brokat wysycha? Mogę dotknąć, który dziś
Nie
Nikogo nie
zrobiłeś?
wysycha.
zostawili, wszyscy dojechali na święta.
A pokaż, mogę dotknąć tego, co zrobiłeś? Co? Przecież to nie ja!
Dotknęłaś mnie kolanem i przejechałem przez ciebie!
My siedzimy w mieszkaniu tylko
Które jest twoje?
Nie!
nie ma na lotnisku.
Nie rób mi!
No zepsułaś mi!
Nie martwisz się o Kevina?
Przecież nie zrobiłam tego specjalnie.
Niby dlaczego? Zachowywał się jak parat i teraz ma za swoje.
Nie zrobiłam tego specjalnie, przecież a co chciałeś tu zrobić?
Taki bezbronny.
Takiego małego listka, teraz wyszedł k***a krzywy kij!
Pokaż.
Nie boisz się, Że coś mi się stanie?
Pokaż go tylko.
Nie, robię liścia.
Z trzech powodów. Po pierwsze,
No pokaż go.
To nie, kurwa, nie pokażę tego gówna, bo mi zepsuła.
wybaczę mniejszej
On chciał tłustą kreskę.
Nie widać i tak zepsuła mi. Ale od brokatu, kurwa, się zepsujesz mi bałwana!
Chcę to.
Wyjdź!
Ale masz brzydką.
Powtórz to.
Nie. Skończyliśmy już bombeczki. Pokażę wam, jak wyszły. To jest Adriana. Ho, ho, ho. Taką zrobił. Tu napisał Merry Christmas. Jakąś kreskę dziwną zrobił. Tu jest ta czarna moja. Zrobiłam tutaj taki wzór i tutaj od spodu też. I łapki psa i kota. Skarpetę świąteczną, domek. I moja czerwona jest jeszcze taka. Z bałwankami i gwiazdkami. Trzeba uważać, bo są szklane. My wszystkie bombki na choince to mamy plastikowe. A te są akurat szklane i tu jest szklana Adriana druga. Oj, rozmyłam ci brokat. <laughs> Odejdź, no bo pokazuję twoją bombkę.
Co zrobiłaś? Co zrobiłaś? Co zrobiłaś? Co zrobiłaś?
Zostaw mnie. No zostaw.
Co zrobiłaś?
Pokazuję twoją bombkę.
No ja znacznie bardziej, nie? Która jest twoja?
Muszę tutaj jakoś miejsce zagospodarować, bo te bombki muszą wisieć na pewno wysoko, bo z dołu Kitek lubi sobie bombki zrzucać. Kurde, a może zmyjesz ten brokat, Adrian?
No to weź papier
Bo on nie wysycha w ogóle. Pościągam kilka tych. I od góry poprzywieszam te nasze bombki. Już nie ma miejsca. Tu poprzywieszam. A czarne gdzieś z tyłu, bo one będą mniej pasować. Jest piękna, udekorowana choinka naszymi bombkami. Mam nadzieję tylko, że się nie zbiją, bo my zawsze, mówię, mieliśmy plastikowe. Pierwszy raz w sumie mamy takie szklane i to jeszcze są robione przez nas, więc szkoda byłoby, żeby się potukły. Fajna pamiątka jest z tych bombek. Przyszedł czas na kalendarz adwentowy. Dzisiaj otwieramy okienko numer 16, które jest tutaj u góry, już sobie zobaczyłam wcześniej. I w dzisiejszym okienku mamy balsam do ust. Od razu sobie wytestuję. Jaki ma zapach? Pomarańcza. Akurat mam suche usta, to mogę sobie wytestować. Fajne, ale bardzo delikatny, nie czuję tego zapachu. Idziemy już za chwilkę spać, jest 12, więc ja muszę jeszcze wyjść z kapslem. Idziemy do spania, skończyliśmy oglądać całego Kevina. Mam nadzieję, że jutro uda nam się obejrzeć kolejną część. Bardzo się cieszę, że już są niedługo święta, po prostu tak mi szybko leci czas. Nagrywając te vlogmasy, już tak naprawdę większość vlogmasów za nami, zostało tylko tak naprawdę kilka dni. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, będzie mi bardzo miło. I zachęcam Was do oglądania kolejnych vlogmasów. Widzimy się jutro. Pa, pa!